Cześć, dzień dobry, dzień dobry, witam, Bartek z tej stronki. Unboxing będzie, czyli w użyciu coś takiego od kolegi Sebastiana H. Od kolegi Sebastiana H. taka paczuszka. Tutaj są chyba jakieś akcesoria fajne, ale nie tylko, bo tutaj coś sprzętowego też się podobno znajduje. Nie wiem, nie otwierałem tego jeszcze, zobaczymy teges. Jak zainteresowany ktoś, gorąco zapraszam na film. Dobra, to zaczynamy, nie ma się co, teges, tam teges. I lecimy z tematem. Dawno nic tu się nie pojawiło na kanale, powiem to w ten sposób. Ciekaw jestem, co się tutaj dokładnie znajduje. Dzisiaj sierściuchów chyba nie będzie, tak mi się wydaje, śpią. Chociaż kto wie, kto wie. O kurde, o kurde, o kurde, ile dobroci, kurde. <laughs> Zacznijmy od czegoś. O kurde. <laughs> Chyba pamięci. Chyba pamięci XL8, nie mam pojęcia, 8 giga DDR4. O Jezus Christ, 3200. O kurde. To grubo, powiem to tak. Okej, mamy tutaj teges. Widzę, że Tosiek się tu kręci. Może przyleci. O! Co to kurde jest? To jest karta. To jest jakaś karta z radiatorem, a najlepsze jest to, że tutaj się nic nie dzieje. Znaczy w sensie, że nie ma żadnych gniazd, nic. To jest olbrzymi radiator tutaj, duży. Kurde. Coś tu pisze. Tu pisze IC Box. To jest jakoś zamykane z tego co widzę. O, Antek przyszedł. Uwaga, przyszedł Tosiek. Chodź, Tosiu. No chodź. To jest Antoni. No chodź. On jest trochę strachliwy. To był Tosiu, dokładnie tak. Ciekawy temat, powiem to tak, że nie mam za bardzo pojęcia, co to jest. Ale okej. Tu mamy, o kurde, kolejne pamięci, LRB, PNY. O kurde. I to są, słuchajcie, pamięci, ja już bez kitu ślepnę całkiem, 8 giga, DDR 3 3200, albo kurde, nie widzę, autentycznie. Tu nie będzie na kamerze też pewnie tego widać w żaden sposób. Okej, może spróbujemy tak. Ale normalnie nas obdarowali, tutaj kolega obdarował przepięknie po prostu. Ja pierdzielę, jakie ramy konkretne. Mamy tutaj jeszcze...
Chyba o Jezu, kieszeń na USB-C. Wow. Teraz to będziemy rozpakowywać. 2,5 cala na USB-C. Kurczę, nigdy nie miałem kieszeni na USB-C. To już będzie. No i to największe, co widać, tak? O kurde, ciężkie i duże, powiem to tak. Jak to wygląda jak nóweczka wszystko, nie do wiary, autentycznie. A wiecie, gdzie jest Antek? Antek siedzi tutaj, uwaga, będzie teges, proszę. Tosiu, cześć Tosiu, dzień dobry. Cześć Miśku. To jest Antoni. Dobra, ale wracamy z powrotem do tematu. Kurde, muszę tą kamerę jakoś inaczej dać chyba. Uwaga, karton leci na łóżko. O, się mogą kociaki pojawić za chwilę. Dobra, to znaczy jak już to leży, to leży, tak? Kurde, fajne. USB 3.1, SATA 6, okej. Jak to się otwiera? Tutaj się gdzieś otwiera jakoś tak dziwnie, tak? Kurde, normalnie jak, wygląda to jak ze sklepu. Oła. A, bo, no... Kurde, tutaj się otwiera. Ja pierdzielę. <laughs> Kolega uznał, że chyba mam bardzo słabą pamięć, bo dostałem kolejną pamięć. No ja pierdzielę. Ale ciekawe tematy. No sorry, no nie, niestety, no ja wiem, że nie widać, no. Ja wiem, że nie widać, a to jest... Nie no, muszę telefonem zobaczyć, bo nie ogarnę. Dobra, ogarniam to pod telefonem. 8 GB DDR4, Jesus Christ. PNY Technologies i to jest częstotliwość, nie mam pojęcia, 408G. Cholera, nie wiem, co to jest za pamięć, ale ramik. Ale ramik PNY. Pięknie, kurde, dziękuję. Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję, powiem tak. Niespodzianki w niespodziankach. To naprawdę wygląda jak ze sklepu, po prostu Jesus Christ. Okej, chodź tutaj. Come to papa, jak to się mówi. Wiem, średnio to widać, kurde. O, będzie wygodniej. Będzie trochę wygodniej. Wow. Taki czytniczek, proszę bardzo, jest się. Tutaj to jest stacja klonująca. Tutaj można sobie ogarnąć dyski do kopiowania. Stacja klonująca, z tyłu jest wejście na USB drukarkowe. Fajnie to wygląda. Uwaga, Tosiu nadchodzi. Proszę Tosławie. Tu łapki widzicie. O, proszę bardzo. Sprawdź, Tosiu, co to jest. Rzadko jesteś na tym, na filmach. Bardzo rzadko ten kota jest na filmach, tak? Ten kota ma już ponad 10 lat. Tak, to jest duże kota. Strasznie się leni, masakrystycznie się po prostu leni.
To jest kot leniwy. <laughs> Kurde. Kot leniwy. Kot leniwiec, tak. Teraz ja jestem cały w kota, kota, kota. Dobra, patrzymy, co tutaj jeszcze jest kota, kota. Jak się do tego dostać? Ja nie jestem dobry w unboxingach. A, sprzęty, zasilacz. Zasilacz, instrukcja jest. Kurde, na YouTubie jest taka mania, znaczy może nie mania, tylko takie coś, że najpierw się pokazuje instrukcję, potem się pokazuje kable, zasilacz, na końcu sprzęt. A u mnie jest odwrotnie. Fajny zasilacz, konkretny zasilacz. Ładny kabel jest, powiem tak. Ja wiem, że może głupio się kablem zachwycać, ale ten kabel jest naprawdę dobrze wykonany. Kurde, to nie jest to teges. Dobra, to ja to na razie gdzieś tu odłożę, tak? Położymy to tak, może trochę nie za teges. Położymy to sobie tam, żeby tutaj zrobić miejsce na resztę oglądnięcia tych rzeczy. Boże, dziękuję ci, panie ten, dziękuję ci, panie... Dziękuję ci, panie Sebastianie, tak, musiałem sprawdzić. <laughs> Wyleciało mi z głowy. Autentycznie, 8 giga. Tak, jedziemy z ramem, to jedziemy z ramem, tak? Gdzie ja tu mam moją lupę? Muszę sobie trzecią rękę załatwić, tak zwaną chyba, kurde, z dobrym szkłem powiększającym do kompletu. Raz ogarniemy, co to jest. 8 giga na pewno, 3200, to są akurat 3200 pamięci. Ja pierdzielę, to jest komplecik. Dwurankowa czy jedno, bo ostatnio miałem mega, mega jazdy z ramem, po prostu takie, że mnie mała krew nie zalała, powiem to tak. A to jest, cholera, nie wiem, czy jeden rank, czy dwa rank, nigdy nie piszę na takich zestawach, ale fajnie, że jest zestaw. I to jest RGB, słuchajcie, to się świeci, świeci jak nie powiem co, bo jest nisko zawieszony, tylko, znaczy świeci się jak psu <clears throat> interes, tylko nie jamnikowi, bo jest nisko zawieszony, tak to dokładnie szło. Tak, ja wiem, że nie wypada takich dowcipów opowiadać, ale ja jestem stara gwardia, kurde, to. Takie rzeczy to se można. Takie rzeczy to se można. Rozpakowujemy kolejne. Wow! To jeszcze fajniej to wygląda. O kurde! Jesus Christ, ładne to, autentycznie. Też RGB, powiem to w ten sposób. A co to jest za RAM? To jest RAM ósemeczka, DDR4, 3200. Orzesz teges. 16, 18, 18, 36, 1,35 V. To jeżeli to... Nie, to nie jest komplet, bo to jest inna ta, nie? To jest inna, więc mogłyby być problemy, gdyby to miało chodzić razem.
Muszę sobie sprawdzić, co to są dokładnie za pamięci. Może w montażu tutaj dodam. Ja wiem, że unboxing, gdzie koleś siedzi i się czyta przez telefon, to jest popierdzielone. No ale ja już jestem starszy człowiek i nie domagam w pewnych kwestiach. A mamy tu jeszcze tego IC Boxa kieszeń na USB-C. Mamy tu... No znowu się zabieram od nie tej strony, co trzeba, powiem to w ten sposób. Wysuwa się, nie rozdziera. Panie Bartku, naucz się. No, jak kiedyś przyjdzie do ciebie jakiś sklep z ofertą, że będzie się u ciebie reklamować, to nie będziesz zrywał przynajmniej pudełek, tylko się nauczysz. Dziękuję, panie Sebastianie. Zawsze jakaś nauczka idzie do przodu, nie? Tak. U mnie to... Jesus Christ, panie kolego, to wszystko jest nówka. To jest funkielnówka. Wow. <laughs> To jest autentycznie sama kieszeń, tak? Nie ma dysku w środku, ale to naprawdę, to nie ma znaczenia, nie? Ale wygląda fajnie. Ładny grafit. USB-C. Więc bardzo, bardzo ciekawy temat. Niestety ja u siebie w kompie mam budę, to jest Be Quiet Silent Base 600, 600? 600 to jest. I to cudo nie ma niestety USB-C na górze. Ma dwa USB zwykłe i USB 3.0, ale nie ma C. Nie. Fajne! Kurde, nawet ma takie te podkładki. No, taki fajny komentarz profesjonalny do tego wszystkiego. Ale fajnie, że coś takiego tutaj jest, bo pewnie można sobie to podkleić elegancko, żeby nie stukało, nie waliło, drgań nie przenosiło, jeżeli tu HDD-ka zwykłego wrzucimy, nie SSD, więc bajka. Bardzo fajna kieszeń i producent też jest spoko. Ja mam dwie kieszenie Gamebirda. Dwie czy trzy? Kurde, mam dwie, nie, dwie kieszenie 3,5 calowe, nie? Jedna sobie pracuje w moim serwerze, w cudzysłowiu, tak? Na USB 3.0 i te kieszenie mają 1,5 roku albo 2 lata i chodzą bez najmniejszego problemu Gamebirda. Bajka jest, naprawdę bajka. Ludzie mówią, panie, to jest typ taki, że mało, co to za chińska firma i tak dalej. To jest naprawdę fajny sprzęt. Nie to, żeby mnie sponsorowali czy coś, tylko z tego, że ja naprawdę po prostu tego używam, tak? I widzę, i ten sprzęt chodzi w tej chwili już 40 dni non stop ponad, ten mój serwer, te serwerki dwa, terminale. I to wszystko działa non stop, nie ma najmniejszego problemu. Te kieszenie się wyłączają po 5 minutach, jest bajka, wstają tak samo szybko, jest naprawdę ok. A tu widzę, jest jeszcze taka, kurde, no, taka teges, przykrywka na to, nie? Można sobie kondomik, jak to się ładnie mówi, pięknie, o, można sobie wtegować, jak się umie wtegować, to sobie można wtegować. Dobra, nie będę tego wtegowywał, bo moje ręce nie są w zbyt dobrym stanie. W każdym razie, panie, kurde, <laughs> W każdym razie, panie Sebastian, Sebastian, dobrze mówię, mam nadzieję, że nic nie zepsułem. Sebastian H. Dziękuję. Ja nie wiem, skąd żeś ty to wyrwał, co żeś okradł i tak dalej, nie wnikam. W każdym razie bomba, kurde, zestawy RAMu, świetna, fajna, fajna temata, powiem tu tak. 2 razy ósemeczka, RGB do kompletu, 3200 ramy, więc naprawdę jest ok. PNY to jest dobra firma. To jest naprawdę fajna firma, tak? Plus do kompletu jeszcze tutaj zestawik w ten sposób. To jest ten zestawik, tak? To jest jedna rama, tak? A tu jest druga rama. One są jednostronne. To są jednostronne i pewnie będą single ranki, tak mi się coś wydaje, bo po 8 giga to single ranki raczej są. Ale fajny temat, powiem, naprawdę, dziękuję. Ja bardzo, bardzo za ten temat dziękuję. Jestem, powiem tak delikatnie mówiąc, trochę w szoku. I ta kieszeń tutaj, która się schowała, chodź tutaj pani kieszeń, kurde, teges, przyda się. To się autentycznie, powiem tak, ja wiem, że oświetlenie jest do niczego, ale no trudno, no tak to u mnie wygląda. W każdym razie fajnie się to prezentuje. Procent kopiowania i tak dalej, i tak dalej. Bomba jest. Naprawdę autentycznie Ci bardzo dziękuję za te sprzęty. No to co ja więcej mogę powiedzieć? No tyle, kurde, co tu dużo tego jest, nie? No. Tadam, tadam. Świat Linuksa się wzbogacił dzięki widzowi o kolejne fajne sprzęty tutaj. No i tyle, no co ja będę, kurde, już mówię chyba ze 20 minut. Dobra, słuchajcie, dzięki za oglądnięcie. Będziemy testować. Szczególnie ciekaw jestem tego sprzęta, kurde, na PCIe. Co to tutaj jest? Co to tam siedzi fajnego? Z dużym radiatorem do kompletu. To jest IC Boxa. No i będziemy się tym bawić. Przepięknie dziękuję. Słuchajcie, zobaczymy się w następnym filmie na kanale już niedługo, mam nadzieję. No i co? Dzięki, tyle. Mam nadzieję, że fajnie było zobaczyć Tośka przy okazji. Podziękował za każde wsparcie łapkowe, wysyłkowe, w ogóle jakiekolwiek tam inne. <laughs> No dzięki, no. Film pod tytułem dziękuję. Trzymajcie się ciepło, cześć.